Dzień dobry, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Marvel Avengers. No i mamy 200 metrów do przebycia, z nami Hulk. No i co, jak wam się seria podoba, to zostawcie łapkę w górę, a my co? Halo?
Ta blokada powinna być gdzieś tutaj.
Hulk?
Miej oczy szeroko otwarte.
Co robimy?
Słyszałam to.
Okej, mogę skakać, no i lecimy w takim razie. 170 metrów musimy się udać. O tak. Jak coś w ogóle wszystko jest nagrywane na Twitchu, ale to już pewnie mówiłem. No i robimy pierwszą misję jako Kamala. W pobliżu znajduje się elitarna jednostka AIM, pokonajcie ją, by zyskać coś przydatnego.
Ale tu ładnie.
Mogę zarejestrować krajobraz do późniejszego wglądu.
Racja, przepraszam, skupić się na celu.
Okej, chyba już jestem widzialny, co?
Namierzam cel.
Okej. O, lagi, czat dziwne. O kurde, ej, ta nowa lokacja się nie wczytała, jeszcze laguje. Klatki spadają!
A Maciej!
Ła, ale lagi! Ale czy ty możesz się nie... Dobra, Hulk się wali z tymi. Kurde, za daleko. Ajajaja. Ała, boli! O, nie, nie, nie. Jezu święty. Tragedia! Ej, no czy to się może ogarnąć, te lagi, czy nie mogą się ogarnąć? Dobra, Hulk go wali na tak zwaną sukę, więc dobrze. Ja idę szybko się uleczyć. O, mamy coś? Daj item. Ej, w sumie, czekajcie, bo moja opaska jest słaba dosyć. Więc zmieńmy sobie opaskę na szybko. Porównywanie posażenia, dobra. No tutaj akurat nie ma co porównywać, chciałem powiedzieć. Okej. Już wiemy, do czego to służy. 250 metrów musimy się udać następne.
Muszę być bliżej, by włamać się do systemu.
Znaczy to nie tutaj, znaczy lecimy dalej. Skoki wydłużane, tak o, pozdrawiamy. <laughs> No babka byłaby normalnie mistrzynią świata, nie? W skoku w dal.
No i dobra, zostało 100 metrów.
Zanim
Magazyn to ufortyfikowane obiekty znajdujące się w strefach wojny. On nie wie, czat, ja nie mam pojęcia.
zabierzecie się za poszukiwania bunkra, musicie unieszkodliwić to coś, co zakłóca sygnał. Przepraszam. Proszę kontynuować.
<laughs>
Ciekawe, co jest w tym budynku AIM.
Jeśli jesteś ciekawa, powinien tam być jakiś zewnętrzny mechanizm, który umożliwia otwarcie drzwi.
Racja, jak jakiś przycisk albo coś. Może się rozejrzysz, Hulk.
Serio? Czy może nikogo nie ma? Hulk! Dobra, lipa, to tu nic nie ma. No Hulk, dawaj. Ten bo nie wiem, jak to otworzyć, tak szczerze. Może jakiś parkour? No części mam, no ale... No Hulkuś, miałeś się rozejrzeć. No to chyba ja to muszę zrobić. Skoro nie mamy zwykłego gracza. Forma płytki naciskowe. Jaka platforma? Hulk biega za mną, no debil. A że w ten sposób. Hulk. No i jak ja mam czat tego A w ten sposób?
Drzwi otwarte, cudnie. Zobaczmy, co jest w środku.
Dobra. 5 minut oczekiwania po lód.
O!
Odporność na zimno kamizelka. Dobra, fantastycznie. No to już chyba wiadomo, co robimy. Tutaj problem z oksygenem. To tylko jeden item. No dobra, no to... Zbierzmy sobie rzeczy jeszcze, bo tu jakieś zostały. Tu jakieś dronoidy, no i możemy spadać chyba. 200 metrów następne. Pik. Ciup.
W okolicy jest skrzynia z wyposażeniem.
Next 18 masz iść grać z ekipą. <laughs> Pójdę po tej rundzie.
Żaden problem.
Jak skończę questa. Dobra, walka numer 18. Tu, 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 tu.
Dobra, pyk. Czat, czy wy jesteście głusi? Po co mi spamujecie, że jest 18, jak wam mówię, że pójdę, jak skończę. Aktualnie tutaj się bawię wystarczająco fajnie, więc, że tak to powiem, gierki z ekipą, nie mam jakiegoś wielkiego parcia dzisiaj.
O, widzę jakichś złoli!
Bo naprawdę, zarąbiście mi się gra. Tu, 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 tu.
Należysz do Avengersów?
Wygląda na to, że to ten talerz odpowiada za zakłócenia. Żeby do niego dotrzeć, musicie rozprawić się z siłami AIM.
Pyk. A możesz nie zamrażać, byczku?
Bierzmy się za nich, wielkoludzie! Złole nie mogą nas pokonać!
Dobra, S. Wielkolud nie pomógł, ale luz. Ale laguje, Boże, ta misja. Co jest grane? Mój komputer nie wytrzymuje. Czat jest tak gorący. Ale żeby mnie zabrażać. No byczku! Ograniczone odradza... Od co? Czekajcie, wezmę sobie healika, dziękuję. Dobra, S z nimi. Dobra, Hulk to ziomal, pomaga. <laughs> Kamieniem go strzelił. To jest jakiś capture the flag, czy o co chodzi?
Staram się oczyścić sygnał. Trzymajcie się blisko węzła ochrony.
No ile ty będziesz strzelać? Ruro.
Złole nie mogą nas pokonać!
Hulka walnąłem. Ja pierdzielę, czat, sorry za te lagi, jakie są macie na streamie. Dobra, zdech sobie. No chłopie!
Jak ci idzie, Jarvis?
Czynię postępy.
No przestańcie!
Proszę trzymać siły AIM z dala od węzła ochrony.
Dobra, czekajcie, trzeba tutaj jedynkę kliknąć.
Będzie dobrze!
No chyba nie trafiłem tego. Dobra, czat, czekajcie. Dobra. Czas się powiększyć, dokładnie tak. Witam.
Prawie przejąłem kontrolę nad węzłem ochrony.
Jestem większy od Hulka, czaicie to?
Jeszcze tylko trochę.
Gumowe kości, Jezu. I z piąchy. I z piąchy. I z piąchy. Przestań mnie bić. Dobra, ej, czat, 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 czat.
Tych wrogów należy pokonać.
No czat, no oni są tragiczni przecież. Hulk! No i się nie ruszę, nie? Dobra, on jest dead. Hej, Jarvis, pomocy.
Udało się, a macie!
Dobra.
Sygnał powinien już do nas docierać.
Jasno i wyraźnie.
Nadajnik powinien doprowadzić was do bunkra S.H.I.E.L.D.
Podążać za bipnięciami, zrozumiano. Wciąż nie możemy skontaktować się z Komandor Hill, he? Będę udawać, że mnie to nie rusza.
Co to?
Zabierajmy się z tego zimna, Hulk. Zaraz. Czy tobie bywa zimno?
Dane nie są jednoznaczne.
Aha, 103. O, dobrze biegnę.
Jejku! Znalezienie tego bunkra S.H.I.E.L.D. jest trudniejsze niż myślałam.
No nie jest ani trochę. Biegniesz za... No. Okej. Teraz tutaj. I już chyba go widzimy, czy jestem ślepy?
Jesteśmy blisko. Widzisz coś?
O. Mamy to.
Chyba go znaleźliśmy.
Dobra robota. Miejmy nadzieję, że łącze neuralne jest w środku.
Lada moment wrócisz do siebie, Jarvis.
Dziękuję. Funkcjonowanie bez natychmiastowego dostępu do wszystkich informacji w znanym wszechświecie jest dość nieprzyjemne.
Dobra. Hulk, nie wysadzaj, co? Przytrzymaj. Otwarte, dziękuję.
I schodzimy.
Jakie to uczucie? Znaczy, brak tego połączenia. Czy to jak utrata pamięci?
Nie jestem
Oj, sorry, chat. Sprawdzam tylko, co robią chłopaki. Sprawdzam jeszcze plan dnia. Plan dnia. Czekajcie, bo chłopaki mi pisali na tego. Wbiję na TeamSpeaka do nich. Dobra, albo to później. Po misji, po misji, po misji, po misji.
pewien, co mogłoby być odpowiednikiem u ludzi.
Nie ma co.
Może zamknięcie bibliotek.
O, albo jakby Ami odłączyła Wi-Fi.
Coś w tym stylu.
Dzień dobry.
Rany! Popatrzcie na to wszystko! Lepiej zacznijmy poszukiwania.
No sporo tu tego. Szybciemy no. Ja pierdzielę. Niebieskie skrzyneczki, dawaj. Hulk biega za mną w ogóle, jak osioł. Jakaś walka będzie, bo widać healery. Wyczuwam rzadką walkę. Dobra. Jakieś zasoby.
Łącze neuralne jest w pobliżu.
Czad. O, rety. Co się dzieje?
Sądzę, że mogliśmy uruchomić tajny system zabezpieczeń S.H.I.E.L.D.
Wykryto Avengera.
Witajcie, Avengersi. Tu Fury.
Oho!
Nick Fury.
Jeśli to słyszycie, to wydarzyło się najgorsze. Nie na mnie, ale potrzebuję was bardziej niż kiedykolwiek. Wiedziałem, że S.H.I.E.L.D. może upaść, więc upewniłem się, że znowu powstanie. Oto protokoły S.H.I.E.L.D. S.H.I.E.L.D. stworzono, by chroniła świat. W takich chwilach może się to wydawać beznadziejne, ale i tak musimy być silni. Dlatego mam prośbę. Przekażcie te protokoły któremuś z wicedyrektorów. Dzięki temu S.H.I.E.L.D. się odrodzi. Powodzenia, Avengersi. Bez odbioru.
Powiedział do Hulka i do jakiejś małej dziewczynki.
To był dyrektor Fury.
Pog?
Znaczy, dyrektor Fury z S.H.I.E.L.D.
A co to?
Te protokoły, o których mówił, muszą być w środku.
Ile skrzynek! Jestem łasy na loot, chat. Jak wszędzie.
Ja pierdzielę. Dobra. A teraz co? Przytrzymaj.
To AIM.
Oj, znowu.
Musieli was śledzić. Brońcie łącza. Myślę, że dam radę przesłać protokoły na bezpieczny serwer.
Te dane muszą trafić na Chimerę.
Dawaj, Jarvis.
Będziemy w stanie ich powstrzymać?
Ale unikaj, unikaj, unikaj. Jezu, znowu lagi. Tak, wal ich na Boże Święty, nie umiem mówić. Ty, czat, to jest dobre miejsce do piąteczki, dokładnie. No ja oczywiście walę w obłoki. Są te boty, które totalnie nic nie biją, które są tutaj po to tylko, żeby... Weź, nie przesadzaj z tym granatem, byczku, co? Hulk szarżuje. Nie wiem, czas z główki. Ała! To bolało. Dobra, pyk. Ej, to z zwykłej dziewczynki nagle do killera, nie? Zabija jakieś androidy, w ogóle tam się nie pieści z frajerami. W głowę mu, headshot, headshot. No szczółkowałem go frajera, no. Ez.
No i mamy twoją łączność. Dobra robota, Hulk. Piąteczka gamma? Wynośmy się stąd.
I mamy misję ukończoną. Okej. I to nam dało dostęp do dostępności Jarvisa w taki sposób.
Rany! Dyrektor Fury. Zyskaliśmy więcej niż się spodziewaliśmy, co Jarvis? Lepiej zabierzmy to na Chimerę.
Wytyczam kurs.
Kurs jest wytyczony, tak o. Dobra, i kontynuujemy kampanię w takim razie. Zobaczymy, co nam powiedzą jeszcze. Docieranie do celu. Ekran ładowania.
Dobra, jestem.
Dzięki udanemu zainstalowaniu łącza neuralnego mam dostęp do pełnej bazy danych. Dyrektor Hill przegląda protokoły SHIELD, które również udało wam się pozyskać.
Czujesz się lepiej, Jarvis?
Wszystko wydaje się działać poprawnie.
Nie macie pojęcia, ile to dla mnie znaczy. Dla SHIELD. Dziękuję ci, Bruce. I tobie, Kamalo. Dzięki temu mogę na poważnie rozpocząć odbudowę SHIELD. W razie potrzeby kontaktujcie się ze mną. Jestem przekonana, że będziemy widywać się częściej.
Okej, czyli SHIELD się rozpoczyna.
Z przyjemnością, pani dyrektor.
Mam wrażenie, że powinnam zasalutować czy coś.
Życzę wam obojgu powodzenia.
Jarvis, możesz zabrać nas do Toniego?
To zajmie chwilę, ale powinienem być w stanie odnaleźć pana Starka. W międzyczasie w pokoju Harm wpadłem na coś, co może zainteresować pannę Khan.
Co, proszę?
Holograficzna maszyna rzeczywistości rozszerzonej. Avengersi używają jej do treningu.
Wow, brzmi superancko.
Superancko. 20, 20, no.
Ale muszę przestrzec, że system może zachowywać się trochę niecodziennie.
Czy to bezpieczne?
Tylko 0,0001% szans na kontuzję.
Okej.
Okej. Ufam ci. Chyba.
Przejdź przez kwatery załogi. Pokój Harm znajduje się na dolnym poziomie hangaru.
Dzięki, Jarvis.
Dobra, czat. A więc, jako iż cały mój czat aktualnie wygląda, że ekipa coś tam, coś tam, coś tam. No nie no, powiedziałem chłopakom, że będę, no to muszę spadać czat, także dziękuję bardzo za drugi odcinek dzisiaj, to takie dwa krótsze. Jeżeli wam się podoba, lajkujcie i co, w następnym odcinku szukamy Starka. To będzie dłuższy odcinek pewnie, więc czekajcie. A ja spadam, życzę miłego dnia, trzymajcie się, pa pa!